Elo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mind Scannersów. Klikamy przywróć i jedziemy kolejny dzień. Eee, wiadomość od Alison Bartok. Mój Florian wrócił. Tak za nim tęskniłam, a teraz do mnie wrócił. Nie wiem, jak ci się to udało, ale bardzo ci dziękuję, bardzo dziękuję. Chciałem ci coś podarować, więc wysłałem ci darmowe opakowanie naszego najlepszego produktu Floriana Intelex. Te pigułki wzmacniają inteligencję. Jednym efektem ubocznym jest kilka godzin zmęczenia. Czy ja potrzebuję... Nie potrzebujesz inteligencji, chyba mam wszystko, czego chciałem. Wyrzuć piguły, bo nie chcę tracić czasu. Wiadomość z ostatniej chwili. Ogromny wybuch w wieży danych D siedem. W okazjach. Co najmniej trzy osoby martwe. Wydaje się, że to ma być kolejny atak organizacji terrorystycznej Jutrzenka. Konstruktor nazywa ten atak przerażającym. To symptom naraż- nara- narastającego problemu zaburzonych, zaburzeń umysłowych w strukturze. Wszyscy członkowie Jutrzenki mają być namierzeni, przeskanowani i poddani terapii. Uuu, trochę ból dupska. Yy, on był pierwszy. Jego współpracownicy nazywają mnie Wachliwy Willy. Nazywam go Wachliwy Willy. Choć ma ponadprzeciętny talent artystyczny, jego niezdarność bije wszystkie rekordy. Krąży plotka, że może nawet być dysruptorem. Uuu. Co jeżeli on wybuchnie mi w ryj? Dobra, idziemy do Disruptora. Odwiedzamy Disruptora. Skaner myśli, rety. Zygowny garnitur. Klasyczna jak cholera struktura. Zyga mnie to, zyga. Jak rozumiem, ktoś wpadł na trop moich mocy. Tak, jestem zagłuszaczem, zero ściemy, spójrz tylko. Wiemy Square Body. Konsola jest podłączona i odpala grę Manboy dwa. Willy zamyka oczy, kładzie dłoń na niej i wydaje cichy pomruk. Szybkim ruchem wyłącza ją i patrzy na co down. <laughs> Aha, te moce są zajebiste. <laughs> Jasne. Co za debil. <laughs> Skan umysłu. To sfera. Ten teatr w talentach to moja pierwsza praca. Asystowałem mistrzowi rzeźby Civillo de Lorenta. Wywalili mnie. Hehe, wysadziłem jeden z reflektorów, wtedy nie miałem jeszcze kontroli nad moimi mocami. Yy, amator.
No bo wypadek z pulsem to nie jest. Reklama krążąca nad wieżą P O K. W okazjach zyga mnie to kasyno. Wygrałem trochę poków, przegrałem trochę poków. Wyrówna się kiedyś. Nie przyszedłem tam, nie, we, nie byłem tam od roku. Hmm, może usmażę po planszę i wygram trochę więcej, ha ha ha. Eee, fałszywe deklaracje. Oho. Pierwsze urządzenie, które rozstroiłem. Jakiś wymyślny infozegar, nad którym pracowałem. Bam, swajczony. Nic nie zatrzyma mojej wiązki. Yy. Nie, nie, niezdarne dłonie. Rozpierdolił i stłumaczył sobie, że jest dysruptorem. Pog? Sztos ziomuś normalnie. Mimo że wiele przedmiotów został zniszczony w jego rękach, nie jest dysruptorem. To nie puls. Choć bardzo chciałby nim być. Prawdopodobnie sam, sam wierzy, że to kłamstwo. Yy. No ziomuś, masz na bani. <laughs> Rzeźbiarz laserowy, Roz, rozponoza. Typie dwadzieścia. Imprezowicz. Oczekuję na... Pojebało cię, że masz dwadzieścia? Puls to choroba? Hmm. Skoro tak twierdzi, zapewniam cię, że moje moce nie są destrukcyjne. Mogę wyłączyć wszystko, mogę włączyć wszystko z powrotem, widzisz? Ok. Willy mruczy i wyłącza swojego Square Body. Yy, przepraszam, myszka mi za wolno chodzi. Dzięki. Mm, potrzebuję tego. Mam to, to i to. Tak, wszystko jest. Terapia. Lecimy z terapią, chamie. Dawaj to. Oko. To, to. U, to gówno i U. Oj. Fuck you, spowalniam tą myszkę. Jezus, jak to musiałem powoli robić, god damn it. Cicuchy. Wydaje mi się, że ten nie jest ten. To był ten. Gówno, U, gówno. Gówno, U, gówno.
Czekajcie moment. Dobra, jestem z powrotem. Nie, nie chcę zakończyć jego terapii. Yy... Kotu. Okej, linia prosta w dół. To. Generalnie już wam tłumaczę, czemu musiałem odejść. Mój kot nigdy nie miauczy. Absolutnie nigdy nie miauczy. Nigdy, ale to nigdy mój kot nie miauczy. Zdążyliśmy na czas. Easy. Twój dzień roboczy dobiegł końca. Obywatel wymaga dalszej terapii. Okej. I nagle stanęła sobie w przedpokoju, w sensie nie wiedziałem, gdzie ona jest. I zaczęła tak miauczyć, miauczyć, nie? Miau, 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 miau. Ja mówię, coś się jej dzieje, nie? Ale po prostu tak se miacza. Hej, słonko, chodź połowić ryby. Mmm. Okej, pani przy dokach jeziora. O, super, że akurat mamy pana przy dokach jeziora. Zapierdzielaj do pana przy dokach jeziora. Po czym idziemy do naszej lożki z Jutrzenki. Skaner, witaj ponownie. Zbadajmy umysł tego zagłuszacza. Yy, Okej, potrzebuję tego. To. Yy, Okej, więcej nie potrzebuję. To.
I sztos. I skończona terapia najsu najsu. Terapia ukończona. piętnaście kapoków. Ezuwa. Kogo ja oszukuję? Nie jestem z raptorem. Jestem zwyczajny. Co za wstyd. Przepraszam. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. Puls jest czymś innym niż moje lasery. Haha. To szaleństwo. Chyba powinien wracać do pracy. trzydzieści minutek. Lecimy do pani z pompą. Mona Mankino. Doszły mnie wieści o wybuchu. Tak, to my. I nie. Nie tak miało to wyglądać. Mieliśmy wszystko opanować, nikomu nie miała stać się krzywda. No, wypadki się zdarzają. Pieprzeni urzędnicy. Czekaj na nas, cholera. Musimy być ostrożniejsi. Okej, czyli macie szpiega. Tak w ogóle to mam na imię Mona. <laughs> Ale masz szpetny ryj. Hm. Mam też dobre wieści. Mamy zaufanego człowieka w Instytucie Zygnoki. Ochroniarz. Widział broń. Fa- widział broń Farada i twoją córkę. Nic jej nie jest. To od poguwa. Ale trzymają w jakiejś komorze reaktora. Obok czterech innych podmiotów badań. Nasze przypuszczenia były prawidłowe. Jest nosicielką pulsu. Dlaczego na wszystko odpisu- odpowiadam okej, jak jakiś taki bez... w ogóle empatyczny. Musimy nawiązać z nią kontakt, ale wykorzystanie naszego agenta było zbyt ryzykowne. To musi być ktoś, komu ona ufa. Musimy ciebie tam wysłać. Uuu. Nadejdzie czas, skontaktujemy się z tobą. Ochroniarz wpuści do instytutu. Niestety nie możesz jej póki co stamtąd zabrać. Musisz jedynie z nią porozmawiać. Unlucky, no ale okej. Okej. Koniec z tym mówieniem ryb. Nie chcę złapać jakiejś choroby. Syfilisu na przykład. Ale co ja tam wiem. Nie za marzycielka z tej Mony. Jej plan brzmi ryzykownie. Stan, że zostaniesz... Czemu nie zostaniesz przy swojej profesji? Twoi pacjenci narzekają, kapoki na drzewach nie rosną. E, okej. Pal gumę, <laughs> tak zwane. Nie jestem w stanie do nikogo iść. W takim razie kończę dzień. Koniec dnia osiemnastego. Utrzymanie minus siedem kapoków. Na szczęście mam dużo zaoszczędzone, więc mogę mnie mieć w dupie. Co normalnie tydzień mogę nie chodzić do pracy. Yy. W młodości mały Johnny Day wskazywał, wykazywał olbrzymi potencjał jako najmłodszy zwycięzca teleturnieju Przełącz włącznik. Brak podobnej stymula- symu- stymulacji sprawił, że stał się nieobliczalny. Ok.
Johnny Day. Kim jesteś? Skaner myśli? Przetestować mnie? Tak. Cóż, byłem testowany nieraz, ale zacznijmy to przedstawienie. Skaner umysłu. Zapadnie. Otwierała się, gdy ktoś źle odpowiedział na serię pytań. Chciej w dół. Oczywiście mnie to nigdy nie zdarzyło. No zwycięzca, no, wygryw. Ciemne chmury nie wyglądają... <coughs> nie wyobrażę... Nie wyglądają za przyjaźnie. W zależności od tego, z której strony wieje wiatr, oceniam prawdopodobieństwo na osiemdziesiąt procent deszczu. Precyzyjne szacunki, biorąc pod uwagę, że wygrywał i wiecie. Zakręć butelką. Grałem w to z przyjaciółmi w szkole. Zawsze miałem nadzieję, że wypadnie na mnie. Lubi zainteresowanie, lubi być w centrum uwagi, jest po prostu atencjuszem. W umyśle Johnny'ego stało się grą... Hmm. No... Typie... Nie wiem, czy ty jesteś poczytalny. No trochę tak jest. Eee... Chłop jest atencjuszem. Ale jest poczytalny. Chłop jest sto procent poczytalny. Jakby chłop jest atencjuszem, ale no zdarza się. Pacjent jest poczytalny. Nie są wymagane dalsze działania, plus trzy kapoki. A, wiedziałem, że tak powiesz. Ale w końcu nieźle zgaduję. Do zobaczenia. Za egoista. Już go nie lubię. Urszula Boulevard jest znana ze swoich morderczych metod budzących podziw, co panowania nad słowem. Potrafi przekonać każdego do czegokolwiek, ale jej klienci mówią, że ostatnio bywa cicha. Let's go. Raczej dzisiaj nie zrobię jej terapii, ale sprawdzimy ją. Rozumiem. Skaner myśli. Zanim zaczniemy tą procedurę, muszę cię poinformować, że twoje instrumenty nie przydadzą się w moim przypadku. Czemu? Cóż, głos, którego używam w rozmowie z tobą, nie jest moim własnym głosem. Nie jest moim już od dawnego czasu. Dlatego też odpowiedzi, jakie ci udzielę, nie będą moimi. Where? Usta. Moje, ale ja nie je kontroluję. Nigdy nie wypowiadałbym takich kłamstw.
E? Moje wnętrzności, mówiąc szczerze, nie wyglądają jak moje. Są trzewia, język, naczynia krwionośne. Jezus. Kogoś innego. Problemy z tożsamością. Jury. Śledzą każdy mój krok. Moje słowa wzbudzają w nich zakłopotanie, ale uwierzą, że we wszystko, co im powiem. Co im te usta powiedzą. Manipulacja? Boulevard wierzy, że nie jest już autorką słów, które podają, które wpadają z ust. Boją się ich używać, zamilkła w pracy, jest niezdolna do funkcjonowania w społeczeństwie, jest niepoczytalna. Zresztą sami powiedzieli, że jest, zwłaszcza, że pracuje jako prawnik, to jak ona może nic nie mówić? Jako kurwa prawnik. Ma tylko dwa typy osobowości. Yy, więc zamykamy ją. Co to? Umysły niektórych pacjentów są bardziej skomplikowane niż innych. U, uważaj na niestabilności. Jak traumobomby. Okej. Okej, nie wiem, co to daje. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Wiecie co? Kupię jedną pigułę i zainstaluję jej pigułę w dupie. Potrzebujemy tego. No Jezus, czyli tego gówna. Zainstaluję pigułę, bo to pewnie będzie powodowało stres. A, to dlatego są tylko dwa. Okej, takie gówno. Jedno, drugie. Dwa. Okej, dopiero gdy się rozpuszczą, to mogę je robić. Okej, good to know. Takie kwadracioki. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. H. osiem H. Okej.
Okej, i zostanie jedno... Jedno osobowości. I niestety... Dobra, to trochę się robi skomplikowane. Robi się skomplikowane. Koniec dnia dziewiętnastego. Utrzymanie minus siedem kapoków. Śpi i zobaczmy spoiler następnego dnia, jeżeli będzie. Nie będzie spoileru następnego dnia, więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo!